W kolejnym odcinku na moim kanale dzisiaj będzie specjalna na 50 subskrypcji, czyli vlog ze stajni. Zapraszam. Ogólnie plan jest taki, że teraz wam nagram ten wstęp, potem coś tam wam nagram w aucie jak, jak będę jechać i potem y, wrzucę filmiki z jazdy. I've been here in Stringing me along. Then you came and you cut me loose. we solo singing on my own. Now I can't find a key without you.

I've been hearing symphonies before. I